Dzień dobry Państwu, Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii oraz redaktor naczelny portalu kio dwadzieścia cztery kropka org. Proszę Państwa, w ramach naszego cyklu Prosto z K I O, tym razem przedstawiamy Państwu wyrok z szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku K I O piętnaście osiemdziesiąt jeden na dwadzieścia dwa, który dotyczy bardzo ciekawej kwestii, a mianowicie samodzielnego uzupełnienia dokumentów w postępowaniu o udzielenie zamówienia publicznego. Jak należy postąpić właśnie w takiej sytuacji? Co może zrobić zamawiający? Czy wykonawca może takie czynności podejmować, czy nie? Na te pytania odpowiadała Krajowa Izba Odwoławcza właśnie w postępowaniu z szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Proszę Państwa, zarzut dotyczył mianowicie nieuzupełnienia dokumentów dotyczących, e, K R K, czyli, e, mówiąc krótko, zaświadczeń o niekaralności. I tutaj warto powiedzieć, że, e, zamawiający otrzymał w ramach właśnie, e, e, uzupełnienia samodzielnego właśnie te dokumenty, których wykonawca wraz z ofertą zapomniał złożyć. No i tutaj trzeba było, e, p-, podjąć decyzję i zważyć argumenty zarówno zamawiającego, jak i odwołującego, żeby można było ustalić, która ze stron ma rację. Czy można uzupełniać takie, e, dokumenty, czy nie. I tutaj warto powiedzieć, że odpowiedzialność za takie całe postępowanie ponosi głównie zamawiający. To zamawiający musi dbać o to, żeby dysponować wszystkimi dokumentami. Jeżeli są to dokumenty, które można uzupełnić na wezwanie, to należy to zrobić. To należy podjąć takie działanie, żeby można było w-, tą sprawę wyjaśnić. I tutaj, e, trzeba, e, żeby zamawiający, stwierdzając braki dokumentów, które mogą być uzupełnione, żeby dokonał wezwania wykonawcy do ich uzupełnienia. E, czy zatem przepisy p-, prawa zamówień publicznych sprzeciwiają się, e, samodzielnemu uzupełnieniu? Nic bardziej błędnego. Oczywiście może wykonawca samodzielnie uzupełnić takie dokumenty, zobaczyć, że czegoś mu brakuje, że czegoś zapomniał w ofercie i bez wezwania informuje zamawiającego, że zapomniał tych dokumentów złożyć i składa je w uzupełnieniu samodzielnym. Przepisy P Z P nie ograniczają takich możliwości. Można zatem składać. No, co za tym idzie? Czy Krajowa Izba Odwoławcza rozpatrywała kwestię, czy w takim razie zamawiający musi po takim odwołaniu ponownie wezwać wykonawcę do złożenia dokumentów, skoro nimi już dysponuje? No i znowu, e, zdaniem Krajowej Izby Odwoławczej to złożenie ponowne dokumentów, mimo że dysponuje, e, tymi dokumentami, jest nadmiernym formalizmem. Nie trzeba, skoro już dostał ten dok-, ten dokument zamawiający, składać go ponownie. Wystarczy, że ten dokument zostanie zweryfikowany przez zamawiającego i potwierdzony, że spełnione są wymagania dotyczące właśnie tutaj niekaralności. E, Co za tym idzie, e, ciekawe rozstrzygnięcie w tej sprawie było, bo już, e, uwzględnienie takiego zarzutu odwołania, że nie wezwano do uzupełnienia, no mijałoby się z celem, bo już wykonawca takie dokumenty uzupełnił. Proszę Państwa, warto powiedzieć, że Szołajski Legal Group również wielokrotnie w postępowaniach o udzielenie zamówienia publicznego namawiał swoich klientów do samodzielnego uzupełnienia dokumentów, bo to jest w interesie takiego wykonawcy i można takie rzeczy robić. Co za tym idzie? Nie mamy się czego obawiać. Krajowa Izba Odwoławcza szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego potwierdziła, że P Z P nie ogranicza takich możliwości. Można zatem samodzielnie uzupełniać dokumenty. Szołajski Legal Group od ponad dwudziestu lat pomaga w postępowaniach o udzielenie zamówienia publicznego. Jeżeli Państwo potrzebują pomocy, chętnie jej udzielimy i pomożemy wygrać przetarg. Dlatego jeżeli będą Państwo potrzebowali kontaktu do nas, to prosimy zajrzeć na naszą stronę szolajski kropka com. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii oraz redaktor naczelny portalu kio dwadzieścia cztery kropka org. Dziękuję i do usłyszenia.